Idziemy taką gierkę. Zapomniałem, jak się nazywa, jest chyba Stumble Guys. Podobna gra do Fall Guys. Ja gram w Fall Guys i w to. Pokażę wam ogólnie teraz moje skinki. To są moje skinki. Ten jest mój najrzadszy, potem ten darmowy, darmowy, ten już nie darmowy i ten też nie darmowy. Dopiero wczoraj, to dopiero nie, niedawno w to gram. Chwilę to gram, ale pierwsza moja runda to była wygrana. No i ogólnie tu wam pokażę coś takiego. Wchodzi, tu masz postakie makie, tu macie kolor skóry. Ja chciałem czarny, ale czarny to jakiś dziwny, więc zielony jest bardzo fajny i fajna. No więc dałem zielony. Tutaj minki to są takie moje emotki. To, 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 to innych nie mam. No, mam jeszcze tą. To sobie ją użyję. O kurczę, muszę jakoś usunąć. A to on sobie wezmę zamiast tamtej. A tu to nie wiem, jak się to zdobywa. No i dobra, tu mamy emotki. Takie chodzenie, no to taki dymek tylko. O, ale takie. Nie, banany, banany. Banany, banany. O, haha, przegraliście na przykład. Mam takie sobie zrobić. Tam można postać sobie wracać, kiedy idziesz. No i jaka mapa, jaka mapa, jaka mapa? Uuu, ta mapa, lubię ją nawet. I... Au! No nie, jestem z piłkami. No nie. O, pomogło mi. Ko- jeden gościu miał na tamtej rundzie, co byłem, nie wiem, który byłem, ale prawie byłem pierwszy. Miał takiego rzadkiego skina, że aż mu zazdrościłem. Ja ogólnie nie jestem dobrym youtuberem, więc nie mam aż tak dużo robuxów, więc więc nie będzie ani kasy, no wiecie, bo ja też ani takich tam rzeczy nie, sobie nie będę dokupywał. No, jeszcze Brawl Starsa będę nagrywał, jak mi się uda, to Fortnite'a.
I ogólnie, no moi drodzy, no to lubię nagrywać. Fajnie by było, jakby ten mój kanał to był trochę sławny, no ale niestety, no jedna subskrypcja i jedna łapeczka w górę, a szczególnie subskrypcja z dzwoneczkiem, to dla mnie jest, jest jeden, jeden, jeden sto, jedna subskrypcja to dla mnie jeden stopień więcej, żebym nagrał do Fortnite. Gdy nabijemy już do stu subskrypcji i stu łapeczek pod tym filmem, no dobra, nie stu łapeczek pod tym filmem, ale jedna, ale łapeczkę moglibyście tak, tak, jakbyście byli mili, je, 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 no ogólnie no nie zmuszam, ale proszę was, może dajcie łapeczkę i subskrypcję. Subskrypcja by była bardziej fajniejsza od łapeczki. No nie, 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 nie. Nie. Ej, no kurczę, no jeszcze nikt nie ma gola. A dobra, niech se radzą sami. <laughs> Ale wybiłem. I daję mutkę haha, bo pierwszy gol. No nie, Gygy. Gygy dał emotkę, no to już wiem, co to znaczyło, że nie da nam zrobić gola. Szybko, bo zaraz będzie gol! O nie! No nie, spadłem razem z piłką. No nie, jest jeden do zera, możemy przegrać. A ja na tym jeszcze nie przegrałem. Dopiero to będzie moja pierwsza na tym przegrana. O nie, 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 nie. Jej, dwa gole! Wygrywamy jednak! Nie, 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 nie! Nie! Jej, pędzimy! Za nią! Nie! Przepraszam, że się tak drze, ale emocje. Dawaj! Nie. O nie, strzeliłem samobuja. W piłce się mówi samobój. A strzeliłem sam naszej drużynie bra- im bramkę, więc tak właściwie dałem trochę ciała. Trochę, no, źle zrobiłem, ale... Ale no dobra, no, no, no dobra, no dobra, przynajmniej jednego, przynajmniej dwa gole mamy. Trzy już wygrywamy! Oni by mieli jeden, jakby nie to, że ja strzeliłem jednego go nie dla nas. Ej, tamten też jeden miał zieloną skórę, to odpadł. O, i, i ta mumia ma zieloną skórę, bo widać, bo nie całkiem jest zabandażona, no to widać jej skórę, no i ma zieloną. Czyli jeden zielony odpadł. O, co to? Jestem początkującym w Stumble Guys, ale tego jeszcze nie, nie widziałem nawet na losowaniu. O kurczę, coś mi wpadło do oka. Coś mam w oku. O, dobra. Już. Hi. Hi.
Dobra. Nie. Jest. Nie, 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 nie. Jest. Jest. Jest! Ale się cieszę. Au, au. Au. Aha, nie wiedziałem, o co tam chodzi. A tak to bym już tam zrobił to. O nie! Mm. Ale mi się udało. No nie, kula, kula, kula. Nie, przegrałem. Wyjdź. U, trzydzieści gwiazdek do levelu, sto pięć, tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc pięćset expa do takiego czegoś, do rangi twojego konta i dwadzieścia pucharków. Dobrze, nieźle nawet. Ogólnie mamy level piąty i zbieramy na to. Na piąty, bo mamy czwarty. Poczekajcie chwilę. Zbieramy na piąty, bo mamy czwarty, ale patrzcie. Um, szybko zawracam. <laughs> Nie, to szybko zawracam. No nie. Ja ogólnie inni to tak robią, na przykład, że majstrują coś przy filmach, że zmieniają, a ja tak nie robię, tylko normalnie nagrywam i te filmy tak zostawiam, a oni dają jakiś znak subskrypcji, oni tak robią, a ja to normalnie filmy zostawiam takie, jak nagrywam. I to powiem wam. Moja siostra, dzisiaj z nią nagrałem filmik, na jej kanale nazywa się Klaudia, coś, nie wiem, powiem wam naz- nazwę na następnym odcinku, będziecie sobie wpadać na jej kanał, tam jest taki filmik, a nie, no to ona jest teraz, kon- ona ma dwa konta, jedno, z, trzy konta, ja mam jedno takie poboczne i a, a mamy, je, mamy po jednym takim pobocznym, nie, po dwóch pobocznych, ale a jedne mamy takie Robuxie, takie bogate z Robuxami. Bo kiedyś kupywałem, ale no wiesz, no wiecie, no już nie kupuję, bo nie, nie ma, no, no, no mało mam kasy już, bo wydałem, dałem kasę na urodziny. Jeszcze od siostry muszę dostać trzysta. No i No nie, ale to ciężkie. Ej widzowie, dajcie łapeczkę i lajka, w, łapeczkę w górę i subskrypcję, to może będę następnym razem mi się to łatwiej będzie przechodzić. Ba, a tak właściwie to nie zmuszam, żeby dawać subskrypcję i łapeczkę, ale bardzo byłbym wdzięczny, jakbyście dali, bo, bo wiecie, ja jestem słabym youtuberem, słabym, takim beznadziejnym. Nic mi... Nawet, nie, nie wiem, nawet komentarzy nie mam, nie mam nawet łapeczek pod filmem, chyba że moje, no to mam. I subskrypcje mam stare, bo kiedyś nagrywałem inne filmy i się im podobały, ale tak nie. Nawet nie dostaję nowych subskrypcji już. Więc to jest słaby. I nie trochę, ale bardzo słaby ten mój kanał. No kurczę, paczki, odblokowałem tam, a nie znajdę się w najlepszej ósemce. Tak się na to mówi. O, jest! Znajdę się. Jest! Ostatni byłem, ale miałem farta, co nie? Nie przyznacie, że nie. No miałem farta, bo byłem ostatni. Ja byłem ósmy, a tam mogło tylko osiem osób przejść do finału. O, finał. No, na tej rundzie, bo czasami nawet jest sześć, dziesięć, dziewięć. Nie wiem, różnie bywa. Różnie bywa, tak ogólnie rozmawiam tak jakby z wami. Fajnie by było, jakby mój kanał się stał sławniejszy. Ale to pewnie za dwa lata będę miał już, dostawał przynajmniej yy, yy, złotówkę za filmik. No to... Ale no wiecie, no jak chcecie mi pomóc, no to subskrypcja i łapeczka w górę i może jakieś komentarze. O nie, nie wiem, o co w tym chodzi. Chyba się spalimy. Tak, spalimy się. Ej, gościu! Gościu mnie zablokował. Wskoczyłem się z gościem i upadliśmy na laser. Ej, ale ten gościu jest. A mógłbym jeszcze grać. No nie, reklama.
Gucci Flora Gorgeous Jasmine. The new Eau de Parfum.
Kiedy koniec tej reklamy? No, wreszcie. Nie chcieliśmy tu reklam, bo wiecie, ja mam czasami reklam. Ej, co to?
Wchodzę sobie na Facebooka i zobaczę, co to. Albo w sumie nie, nie chcę mi się wchodzić na Facebooka. Będę... Od... Nie. No, no nie. Chcę nagrywać odcinek. No, będziemy nagrywać, a nie wchodzić na Facebooka. Ogólnie dzisiaj już w to grałem chyba z rundkę, albo nie, jedną rundkę, tak. A teraz nagrywam, no to gram więcej rundek. Ta gra mi się strasznie bardzo spodobała, dopiero co w to zacząłem. Ogólnie jest taki Fall Guys, nie na telefon, ale to Stumble Guys jest na telefon, no i ja sobie gram na telefonie. Ale Fall Guys chyba kiedyś było na telefon, bo były na telefonie reklamy. I je ogólnie moja siostra ma na laptopie, ja mam na konsoli. Bo wiecie, no, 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 jak to bywa, no, no. No nie, no, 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 spadłem przez nich. Szybko, no nie. Jej, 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 jej. O, ale mi się udało. Jej! Jestem, znajdę się. O kur, jakie to długie, a ktoś już to prawie przeszedł. Ej, niezły koleś jest. A, wpadłem w dziurę. No nie. Nie! Mhm. Kelena. Dobra. Up. Jestem, jestem, jestem. A! Nie, prawie. Jup. Dzięki typie. Typie. Nie wiedzieli, że tak można zrobić. Dzięki wam, goście. Jej, piętnasty. Ej, szkoda mi tego takiego z rogami tutaj czarnego. Stał sobie przed metą. A, stał sobie przed metą. Ale jeden taki już przeszedł. Ej. Albo to może był on i on wyszedł jakoś z tej mety. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jak... Nie wiem, no nie, nie piszcie jednak w komentarzach, ale jak chcecie, to napiszcie w komentarzach. Jak, jak oceniacie filmik. Jak wam się będzie podobał, to subskrypcja i łapeczka w górę, ja lecę. Ej, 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 ale ktoś ma... Nie wiem, czy to ktoś ma kurczaczkę, czy jakąś galaretkę. Kurczaczko i na, na głowie galaretkę. To był kurczaczek, ale gościu miał jakąś czapę. Nie wiem, jakiś inny skin chyba. Nie, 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 nie. Dobrze, młotek, dobrze. Szybko, mamy szansę. Jakby to był finał, to ja bym miał szansę na wygraną.
Nie no, jakby to był finał, to bym wygrał. Ale niestety to nie jest finał, a, a finał pewnie nie wygram. Jak na złość zawsze tak mam. Gdy wygram, to już potem finału nie wygram. Gdy jakąś rundkę wygram. Chyba że te takie, w których ktoś musi spaść. No to takie rundki to jasne, gdy wygrywam, to potem nie wygrałem raz na Fall Guys jest... O Boże, kiedyś na Fall Guys grałem lepiej, tak... O nie, to znowu to, zostawcie łapeczkę i subskrypcję, łapeczkę w górę oczywiście, żebym przeszedł. Nie zmuszam, ale jak chcecie, to, to dziękowałbym wam, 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 dziękowałbym wam bardzo za to, jakbyście dali łapeczkę w górę i subskrypcję. Po łapeczkę w górze ludzie będą myśleć, wiedzieć, że to fajny film, a po subskrypcji subskrypcja zrobi ze mnie lepszego youtubera, lepszy kanał. Więc wiecie. No nie! Wyjdź. Ej. Ej, <laughs> ale ktoś ma brodę. Ej, nacisnąłem wyjdź, patrz, nie wyszło mi. A przecież to nie jestem ja, to dlaczego mi nie wyszło? O, dopiero teraz. Jej, i chyba będziemy mieć już skórkę? Nie, jeszcze nie mamy, jeszcze trzy, jeszcze dwadzieścia pięć punktów. Na, na, na. O, co to ja tu mam w domu? Jaki fajny robot. O, jakie fajne mapy, tak tamtą wulkanową bym chciał sobie spróbować przejść, nigdy jej nie miałem. Mówię wam. O tej, o, bo mi się zlagowało i tam było ją, idealnie na niej się zlagowało, że było ją widać nieźle. Biegnijmy! No, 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 no. No, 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 no. A nie, wolę ich chyba dołem. Tak, wolę dołem. Haha! Dawaj młot! Dzięki! Tu wystarczy sobie środkiem pójść. Nie wiem, co ludzie to... Nie! Nie!
Jest, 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 jest! Nie! Jest! Dobra. Jest! Jej! Ej, ciekawe co ja teraz robię. Stoję sobie. No na luzie sobie stoję. No, jeden początkowy odpadł. Ej, patrz, ja chciałem, patrz, ja chciałem mieć czarną skórę i tam był akurat w prawym górnym, tak powiem, górnym rogu był, był akurat tam jakiś taki czarny. O, sto sekund mamy na ten mecz. Nie, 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 nie do naszej. Nie, do nich. Tam naprzeciwko jest ta dobra bramka. Patrzcie, tam jest. Dobrze, dobrze. Nie, niebiescy. Nie, uciekajcie niebiescy, nie. Szybko musimy zawładnąć tą piłką. Fajnie, ludzie się robią za bramkarza, to jest fajne. Haha. Haha, dlatego, że niebieski żaden... A nie, już idzie. I nam odebrał piłkę. Nie! No nie! Przegrywamy! jeden do zera. Nie! Jej, dawać! Dawać! No, co jest z wami, że my mamy tylko zero goli, a oni dwa? Coś ty zrobił! O ten! O ten taki, o ten, który tak skacze, o ten. On skiepsił. Zamiast strzelić nam gola, to odepchnął piłkę. Aha, on nam strzela samobuje, bo on myśli, że my tu mamy strzelać. I napisał jeszcze szczęśliwą minkę. Nie, przegramy. Nie! Jest! Wyremis, wyremisujmy to. Nie, no przegramy przez tego gówniarza. Przepraszam, że się tak na niego obrażam. <laughs> Dlaczego? To wszystko przez niego. Jakby nie on, to byśmy mieli z trzy gole i byśmy wygrali. Bo on strzelał nam, jakby to była prawdziwa piłka, to strzelał samobuja. A, to nie ja gram przecież. Jej, idealnie równo z nowym levelem.
Gucci Flora Gorgeous Jasmine, the new Eau de Parfum.
Dobra widzowie, teraz jedna subskrypcja i jedna łapeczka w górę, to będzie jedna szansa, że zdobędą z tego legendę. Kliknęliście łapeczkę szybko i subskrypcję? Myślę, że tak. I zdobędę legendę. Nie, ja chciałem tamtego legendarnego banana, a nie ją. Ona mi się nie podoba. Chociaż, że ludzie będą wi- widzieli, że, że zdobyłem jakąś rzadką, to ona mi się nie podoba. Wolę go. No i co widzowie, to by już było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. No i pa.